W sobotnie popołudnie Qwilleran nakarmił koty i wyczyścił ich kuwetę. Potem zajął się szczotkowaniem sierści swoich podopiecznych, a na koniec wyczesał kocie włosy z własnych wąsów i brwi. W tym czasie Koko przewrócił książkę na bibliotecznej półce. Nie teraz, poczytamy później, zaproponował Qwilleran. Muszę zadzwonić w kilka miejsc. Zobaczymy się wtedy, kiedy się zobaczymy. Ustawił na półce przewrócony tekst sztuki pod tytułem Smak miodu i pomyślał. Zaraz, chwileczkę. Czy ten kot czuje, że mam zamiar przeprowadzić wywiad z hodowcą pszczół? A jeżeli tak, to w jaki sposób potrafi powiązać mój zamiar ze słowem miód na okładce książki? Mimo wszystkich wątpliwości musiał uznać, że Koko komunikuje się z nim w dziwnie aluzyjny sposób. Potem poszedł na komisariat, gdzie pobrano odciski jego palców i do biblioteki, żeby przejrzeć książkę na temat pszczelarstwa. Nie chciał wydać się zupełnym ignorantem w tej dziedzinie i dlatego sprawdził znaczenie paru podstawowych pojęć, takich jak plaster, odymić, wylęk, rój, zbieranie pokarmu. Podczas tych poszukiwań usłyszał, jak bibliotekarz wita Homera. Tibit przychodził do biblioteki codziennie. Zawsze przynosił teczkę i brązową papierową torbę. Napis na drzwiach frontowych nie pozostawiał żadnej wątpliwości. W bibliotece obowiązywał zakaz jedzenia i picia. Mimo to wszyscy doskonale wiedzieli, co znajduje się w papierowej torbie Homera. Tibit był jednak dobrze po 90, a osobom w tym wieku należą się pewne względy. Starszy pan energicznym krokiem poszedł w kierunku windy i pojechał na antresolę, żeby popracować w czytelni. Qwilleran poszedł za nim po schodach. Cześć, Homer. Nad czym zamierzasz dzisiaj pracować? Ciągle zajmuję się klanem Goodwinterów. Amanda znalazła pewne rodzinne papiery w starym kufrze i przyniosła je do biblioteki. Niektóre są całkiem pikantne. Czy wiesz coś na temat rodziny Limburgerów? Zapytał Qwilleran z trudem, sadowiąc się na twardym dębowym krześle. Jego rozmówca siedział znacznie wygodniej, bo przynosił ze sobą małą nadmuchiwaną poduszeczkę. Tak, oczywiście. Parę lat temu napisałem na ten temat całą monografię. O ile sobie przypominam, pierwszy Limburger przybył z Austrii w połowie XIX wieku. Chciał uniknąć służby w wojsku. Z zawodu był stolarzem. Właściciele kopalni zatrudniali go do budowy domków dla robotników. Umiał pilnować swoich interesów i w końcu zaczął budować własne domy z pokojami na wynajem i zajazdy dla podróżnych. W tych czasach wyzyskiwanie robotników uważane było za rozsądne działanie biznesowe. I na tym właśnie Limburger się dorobił. A co później się stało z jego budowlanym imperium? Część należących do niego budynków spłonęła. W czasach wielkiego kryzysu niektóre domy zostały rozebrane, a budulec przeznaczono na opał. Hotel Bus to jedyny budynek, jaki pozostał. Co do rodziny, to drugie pokolenie wymarło w czasie epidemii grypy w roku 1918. Przeżyła ją tylko jedna osoba i żyje do dzisiaj. Mówisz o Gustawie? Zapytał Qwilleran. Podobno uważany za ekscentryka. Nie widziałem go przez całe lata.
Ale pamiętam, jaki był jako młody chłopak. Sierota, tuż po utracie rodziny. No, przeproszę cię teraz na chwilkę. Muszę odświeżyć sobie pamięć. Starszy pan podniósł się z trudem i poszedł do toalety, trzymając w ręku swoją papierową torebkę. Wszyscy wiedzieli, że znajduje się w niej termos z kawą bezkofeinową i dodatkiem brandy. Po powrocie pamiętał doskonale wszystkie szczegóły. Tak, pamiętam dobrze młodego Gustawa. Pracowałem wówczas jako świeżo upieczony nauczyciel. Prowadziłem lekcje w jednoizbowej szkółce. Żal mi było tego chłopaka. Stracił wszystkich swoich bliskich. Oddano go na wychowanie niemieckiej rodzinie. No słabo mówił po angielsku, a na domiar złego po I wojnie światowej ludzie zaczęli okazywać niechęć Niemcom. Nic dziwnego, że chłopak był kiepskim uczniem. Często wagarował i kilka razy zdarzyło mu się uciec z domu. No w końcu porzucił szkołę. Czy odziedziczył rodzinny majątek? To już zupełnie inna historia. Niektórzy mówili, że jego opiekun źle zarządzał powierzonym mu majątkiem. Inni twierdzili, że Gustaw stracił fortunę, kiedy pojechał do Niemiec, żeby się tam wyszumieć. Wiem, że sprzedał hotel Bus Pratom, a sobie zostawił tylko hotel New Pickaxe. No, słyszałam, że budynek został zniszczony na skutek wczorajszego zamachu bombowego. No, wygląda na to, że Gustaw nigdy się nie ożenił, zagadnął Qwilleran. W każdym razie nic o tym nie wiemy, ale też nie mamy pojęcia, co Limburger robił w Niemczech. Kiedy zajmowałem się historią jego rodziny, usiłowałem coś z niego na ten temat wyciągnąć, ale milczał jak zaklęty. Trafił właśnie do szpitala. Podobno jest w kiepskim stanie. No cóż, to człowiek w podeszłym wieku, podsumował Homer. Powiedział to człowieku, który był o 15 lat młodszy niż on sam. Jadąc na północ w kierunku domu Limburgera, Qwilleran musiał minąć zrujnowaną restaurację Dimsdale Diner przy szosie ETBC West. Zauważył, że na porośniętym chwastami parkingu stoi kilka pojazdów z pobliskich farm. Oznaczało to, że właśnie odbywa się męskie spotkanie klubu plotkarzy z Dimsdale. Taką nazwę nazwał Qwilleran hałaśliwej grupce miłośników kawy i papierosów, którzy organizowali sobie nieformalne zebrania w czasie wolnym od pracy na farmach, by pośmiać się i omówić nowinki. Dziennikarz zaparkował i przyłączył się do zebranych, którzy przywitali go radosnymi okrzykami. O, przyjechał pan Q. A przesuń się, zróbcie miejsce dla ważniaka z centrum miasta. Bierz krzesło, człowieku. Qwilleran wziął kubek lurowatej kawy i nieświeżego pączka. Usiadł w towarzystwie pięciu mężczyzn w roboczych kurtkach i czapkach z daszkiem, którzy z zapałem plotkowali na wszystkie możliwe tematy. Opowiadali sobie dowcipy, mówili o swoich podejrzeniach. Idę o zakład, że ta eksplozja to robota kogoś z hotelu. No, szkoda, że nie wysadzili całej tej rudery. Można by zbudować wszystko od nowa.
Ta zagraniczna lala też musiała w tym maczać paluszki. No, starego Gusa trzeba było odwieźć do szpitala, kiedy się dowiedział o wybuchu. A co się stanie z hotelem, jak stary wykorkuje? Zostawi go w spadku temu gościowi, który zajmuje się jego domem. Nie żartuj. Gus jest zbyt skąpy, żeby coś komuś podarować. Choćby jednego centa, nawet jeśli miałoby to nastąpić dopiero po jego śmierci. Nie umrze, dopóki nie wymyśli, jak zabrać cały swój majątek na tamten świat. No, założę się, że zakopał parę ładnych milionów w swoim ogródku. I jak pan myśli, panie Ku? Gdyby wierzyć wszystkim tutejszym plotkom, to w ogródkach Moose County jest tyle pieniędzy, że wystarczy na spłatę całego długu publicznego naszego państwa. Usłyszawszy tę opinię, wszyscy roześmieli się, odsunęli krzesła i ruszyli zwartą grupą w kierunku błękitnych furgonetek. Qwilleran pojechał do Black Creek okrężną trasą, żeby wstąpić do miasteczka Brr, nazwanego tak ze względu na niskie temperatury panujące w tym zakątku Moose County. Dziennikarz chciał pogadać z Gary Prattem, który był właścicielem Hotel Bus i miłym gospodarzem restauracji pod Czarnym Niedźwiedziem. Sam Gary też wyglądał dość niedźwiedziowato. Miał zmierzwioną czarną brodę i ciężko stąpał. Właśnie stał za barem, gdy Qwilleran wdrapał się na wysoki stołek. To co zwykle? Zapytał gospodarz, wciągając kubek i sięgając po łyżkę do kawy. Tak, a do tego niedźwiedź burger ze wszystkimi dodatkami, zamówił Qwilleran. Większy ruch zaczynał się zwykle koło południa, więc Gary miał czas, żeby posiedzieć przy barze w towarzystwie swego gościa. O czym ludziska plotkują w Pickaxe? O bombie, a o czym by innym. Tak samo jest u nas. Czy słyszałeś jakieś ciekawe spostrzeżenia na temat motywu zamachu albo sprawców? No cóż, ludzie z okolic Bry uważają, że jest w to zamieszana ta babka z zagranicy. Widywali ją na plaży i w sklepach dla turystów przy promenadzie nad jeziorem. Gadają, że jej włosy wyglądały podejrzanie. Któregoś dnia ta kobitka wpadła do mnie na lunch, więc próbowałem z nią pogadać. Ale nic z tego nie wyszło. A w ostatnią sobotę jadła tu obiad. Z jednym klientem, co u nas wynajął pokój. A co to za facet? Wyglądał na biznesmena, przystojny, mniej więcej w tym samym wieku co kobieta. Był w garniturze pod krawatem. W naszym miasteczku w Bry garnitur i krawat budzą podejrzenia. Tutejsi uważają, że ktoś tak ubrany musi być agentem FBI albo pracownikiem urzędu skarbowego. Więc wszystkich denerwował już sam jego widok. Gość zameldował się w naszym hotelu o 5:30 po południu, co by znaczyło, że przyleciał samolotem. Kobieta pewnie zabrała go z lotniska. Miała auto z wypożyczalni. Widzieliśmy je na parkingu przy knajpie. No, w każdym razie zjedli razem obiad. Siedzieli w kącie sali i nie mogli się nagadać. Zupełnie jakby się dawno nie widzieli, czy coś w tym rodzaju. Czy zachowywali się jak zakochani? Nie. Czy wyglądali, jakby chcieli się ukryć? Też nie.
Wyglądało mi to raczej na spotkanie biznesowe, jakby omawiali poważne interesy. Ale za każdym razem, kiedy przynosiłem im kolejny kieliszek wina albo przechodziłem obok z kawą, rozmawiali o pogodzie. I to jest dziwne, bo ile w końcu można gadać na ten temat? Jeden gość z naszej okolicy uważa, że ten wybuch w hotelu to jakieś oszustwo ubezpieczeniowe i kobieta była w to zamieszana. Chcieli, żeby to wyglądało tak, jakby kobieta miała być ich celem. Czy naprawdę wierzę, że ten staruszek z Black Creek planuje wyrafinowane oszustwo podatkowe? To nie chodzi o niego. Ludzie podejrzewają, że to ci spryciarze od zarządzania nieruchomościami z Lockmaster, którzy prowadzą hotel Starego. Też uważam, że to możliwe. W izbie handlowej wszyscy świetnie wiedzą, że ci ludzie z Lockmaster namawiali Limburgera, żeby sprzedał im hotel. Ale on się uparł. Sam wiesz, jak Niemcy przywiązani są do swojej własności. Myślę, że teraz, kiedy hotel jest zniszczony, właściciel zgodzi się na sprzedaż i to za cenę, którą mu zaproponują. Qwilleran westchnął pod wąsem. Zastanawiał się, dlaczego wszyscy mieszkańcy Moose County uważają ludzi z Lockmaster za oszustów. A z kolei cwaniacy z Lockmaster uważają, że w Moose County żyją same ćwoki. Trzeba dodać, że rasa, kolor skóry i wyznanie nie są przyczyną tych absurdalnych uprzedzeń. To po prostu problemy wynikające z geografii. A ten facet w garniturze i krawacie? Qwilleran zwrócił się do Gary'ego. Czy miał również śniadą cerę jak kobieta? Nie. Miał jasną skórę i rude włosy. Spędzili ze sobą także następny dzień. Myślę, że potem kobieta odwoziła go na lotnisko, żeby zdążył na wieczorny lot. To było w niedzielę. Typ opuścił hotel około 4:30. Zapłacił za pokój gotówką. Człowiek zaczyna się zastanawiać, co jeszcze miał w teczce. Niedźwiedź burger z dodatkami znalazł się przed Qwilleranem, a Gary zmienił temat i zaczął mówić o wyścigu rowerowym z okazji Święta Pracy. Nie dojechałem do mety. Zresztą wcale nie myślałem, że uda mi się skończyć wyścig. No ale świetnie się bawiłem. Czy słyszałeś, co nowego wymyślili? Klub rowerowy będzie organizatorem maratonu. Akcja ma się nazywać Jedźcie z nami, z obiadami. Zebrane fundusze zostaną przeznaczone na zakup gorących posiłków dla obłożnie chorych. To będzie jednocześnie nasz wkład w Explo. Sponsorzy mogą dawać od 10 centów do dolara za każdą przejechaną milę. Jeśli o mnie chodzi, to sądzę, że mogę podjąć się przejechania 30 mil. Jakbym jechał dłużej, musieliby mnie wsadzić do wozu ratunkowego. Jakiego wozu ratunkowego? Zapytał Qwilleran. No tak, tylko żartuję. Nie chodziło mi o karetkę pogotowia, tylko o samochód z zaopatrzeniem dla kolarzy. Mamy tam wodę, płyny wzmacniające, apteczkę i stojaki do przewożenia uszkodzonych rowerów. Ale nie ma tam jedzenia. I pojazd nie służy do jazdy autostopem.
No dobra, zostanę twoim sponsorem, oświadczył Qwilleran, podpisując zielony formularz deklaracji zobowiązującej ofiarodawcę do wpłaty dolara za każdą przejechaną milę. Znasz może przypadkiem Ambreya Scottena? Zapytał po chwili dziennikarz. Pewnie, że tak. Byliśmy razem w szkole średniej. Znałem wszystkich braci Scottenów. Są członkami klubu sportowego. Ambrey wpada tu czasem na kanapkę. A ty dobrze go znasz? Tylko przelotnie. Dziś po południu mam przeprowadzić z nim wywiad na temat pszczelarstwa. Czy to dobry pomysł? W porządku, będzie trochę nudził. Zwykle siedzi cicho, ale jak kogoś polubi, buzia mu się nie zamyka. Tylko nie wiem, czy coś z tego gadania przyda ci się do artykułu. Mogę poprosić o informację w paru kwestiach? Jakich? Czy Ambrey jest prawdziwym ekspertem w dziedzinie pszczelarstwa? Czy ludzie uważają, że produkuje dobry miód? Czy zawsze miał takie śnieżno-białe włosy? Gary rozejrzał się niepewnie dookoła, ale po chwili zdecydował, że może pozwolić sobie na szczerość wobec tego nietypowego dziennikarza. No cóż, jeśli chodzi o włosy Ambreya, zdarzyło to się wtedy, gdy służył w marynarce. Miał wypadek i osiwiał w ciągu jednej nocy. Jaki wypadek? Jakiś błąd w konstrukcji burty okrętu. Nigdy dokładnie tego nie wyjaśniono. Ambrey został uderzony w głowę, wpadł do morza i omal nie utonął. Prawdę powiedziawszy, był już prawie na tamtym świecie, kiedy go wyciągnęli. No ale przeżył. Ci Scottenowie to twarda rasa, ale całe to zdarzenie zmieniło jego charakter. Na czym to polega? Na przykład był niezłym rozrabiaką w szkole średniej, a teraz jest dobrodusznym facetem, który nawet muchy by nie skrzywdził. A po drugie zawsze pracował jako rybak dla floty Scottenów, a teraz boi się łodzi. Już sam widok akwenu morskiego doprowadza go do obłędu. Z marynarki odszedł honorowo. Z powodów zdrowotnych odesłali go do domu. Tylko nikomu nie zdradzaj, że to ode mnie się o tym wszystkim dowiedziałeś. Powiedział Gary po raz kolejny, napełniając kawą kubek Qwillerana. Ale są i dobre nowiny. Ambrey stał się swego rodzaju geniuszem. Każdą rzecz umie zreperować. Dosłownie wszystko. Wcześniej nigdy nie miał takiej zdolności. Tu naprawił tę wielką lodówkę, a u mnie w domu odtwarzać wideo. Qwilleran poczuł, że podnosi mu się ciśnienie. Ciekawszy dla czytelników gazety byłby przecież opis przeżyć człowieka, który cudem uniknął śmierci, niż jakaś relacja na temat pszczelarstwa. W tym momencie Gary stwierdził. Ambrey nic ci nie powie na temat wypadku. Podobnie jak członkowie jego rodziny. A już na pewno nie będą o tym mówić przedstawicielom mediów. Podobno jakiś uczony chciał tu przyjechać, żeby zbadać mózg chłopaka, ale bracia Ambreya szybko zmusili go do rezygnacji z tego zamiaru. Po raz drugi w ciągu ostatnich 2 dni Qwilleran wpadł na pomysł sensacyjnego tematu artykułu, by wkrótce przekonać się, że nic z tego nie będzie. Musiał więc znowu zająć się pszczelarstwem.
Wznosząca się wśród ruin Black Creek rezydencja Limburgera wyglądała jak dom nawiedzony przez duchy. Ale budynek można wyremontować, pomyślał Qwilleran, parkując samochód przy krawężniku i zrobić z niego wspaniałą wiejską gospodę. Trzeba tylko mieć odrobinę wyobraźni, parę milionów dolarów. Zewnętrzne mury z poziomo, pionowo, ukośnie, wiodełką ułożonymi cegłami stanowiły niezwykły widok. Wysokie, majestatyczne okna zdobiły poprzeczne witrażowe wstawki wykonane z trawionego, skośnie nacinanego szkła. Wszystkie oprócz tego, które zostało zniszczone podczas Halloween. Na poręczy werandy ułożone rzędem kamienie czekały spokojnie na powrót chorego właściciela ze szpitala, a rudawy kundel, przez którego zdarzył się wypadek, dalej wałęsał się wokół domu. Qwilleran ostrożnie wspiął się po uszkodzonych ceglanych schodach i zadzwonił do wyjściowych drzwi. Nikt mu nie otworzył, więc zaczął iść wzdłuż ściany budynku. Dobry piesek, dobry piesek, powtarzał dziennikarz, a bezpański kundel próbował się do niego łasić i cicho skamlał. Qwilleran zaczął żałować, że nie zabrał paru starych pączków z Dimsey Diner. Halo, jest tu ktoś? Zawołał w kierunku zniszczonej szopy. Drzwi budynku otworzyły się i w ciemnym wnętrzu pojawił się potężny mężczyzna o siwych włosach. Ambry wydawał się zaskoczony obecnością Qwillerana. Byłem tu wczoraj, kiedy pan Limburger spadł ze schodów, przypomniał dziennikarz. Nazywam się Jim Qwilleran. Czy pan mnie pamięta? Powiedziałem, że jeszcze przyjadę. Chciałem zadać panu parę pytań na temat hodowli pszczół. Nie sądziłem, że pana jeszcze zobaczę, stwierdził młody mężczyzna. Zwykle ludzie obiecują, że wrócą, a nigdy już się nie pojawiają. Był tu kiedyś facet, który zamówił 12 słoików miodu. Zapakowałem je do skrzynki, a gość już nigdy się nie pokazał. Nie mogę tego zrozumieć. Tak nie powinni się zachowywać mili ludzie. Nie uważa pan? Poskarżył się wysokim, przenikliwym głosem. No są ludzie, którzy nie liczą się z uczuciami swoich bliźnich, powiedział ze współczuciem Qwilleran. Jak się miewa pan Limburger? Czy ma pan jakieś wiadomości? Właśnie wróciłem ze szpitala. Starszy pan leży w łóżku i narzeka na jedzenie. Smakuje mu potrawka z królika, galaretka z nóżek i inne podobne dania. Bardzo lubi tłuste rzeczy. Kiedyś zjadł przy mnie pół kilo masła. Wsuwał, jakby to były cukierki. A mnie zrobiło się niedobrze od samego patrzenia. Czy to tam zajmuje się pan produkcją miodu? Zapytał Qwilleran, wskazując na szopę. Tam odwirowuję miód. Ma pan miód na sprzedaż? Chciałbym parę słoików. Woli pan słoiki litrowe czy półlitrowe? Teraz nie mam litrowych. Wszystko sprzedałem do Toodles Market. Właścicielka jest bardzo miła. Dobrze zna moją mamę. Powiedział, znikając w ciemnym wnętrzu szopy. Po chwili wrócił z dwoma słoikami wypełnionymi gęstą, złocistą cieczą. Dlaczego słoiki z miodem są zawsze płaskie? Zapytał Qwilleran.
Pomyślał cynicznie, że wydają się wtedy większe. Klient ma wrażenie, że za swoje pieniądze dostał więcej i łatwiej jest taki słoik przechylać. Kiedy są płaskie, kolor wydaje się jaśniejszy, a większość ludzi woli taki właśnie miód. Nie wiem, dlaczego tak jest. Ja akurat lubię ciemny, ma więcej smaku. To jest miód z kwiatów polnych i leśnych. Zaniosłem słoik takiego lwa, a ona dała mi za to całe wielkie śniadanie. Nie musiałem zapłacić nawet pensa. Dostałem śliwki, mielonego indyka, dwa jajka, tost i kawę. Aubrey opowiadał bezładnie, aż wreszcie Qwilleran zaproponował, żeby usiedli na werandzie i włączyli magnetofon. Ale Aubrey musiał najpierw znaleźć coś do jedzenia dla Peta, bo tak nazywał się rudy kundel. Qwilleran czekał, siedząc na skrzypiącym fotelu na biegunach, który należał do Limburgera. Siedzisko stało na piszczących deskach podłogowych. Qwilleran huśtał się więc bardzo głośno i rozmyślał o trudnym życiu biednego starego psa, który codziennie przychodził do tego domu. Dostawał jedzenie przy tylnych drzwiach. Przy frontowym wejściu czekały na kundla kamienie. Chociaż oczywiście staremu człowiekowi nie zawsze udawało się trafić psa. Ale takie dziwne traktowanie musiało sprawić, że pies zupełnie nie wiedział, co o tym myśleć. Zamęt w głowie sprawiał, że Pete ciągle brudził ceglany chodnik. Potem pojawił się Aubrey. Musiał przejść przez wnętrze budynku. Wyszedł frontowymi drzwiami, dźwignął wielką księgę, którą wręczył Qwilleranowi. Była to bardzo stara, oprawiona w skórę Biblia. Tytuł został wytłoczony złotymi literami na skórze. Tekst był drukowany starą niemiecką czcionką. Ta księga została przywieziona z Austrii ponad 100 lat temu. Staruszek zostawił ją mnie, kiedy się przekręci. Da mi też zegar z kukułką. Ten zegar już nie działał, ale ja go zreperowałem. Chce pan zobaczyć zegar? Wisi na ścianie. Później, zdecydował Qwilleran. Niech pan teraz usiądzie i opowie mi o pszczołach. Czy kiedykolwiek pana pogryzły? Aubrey z wielką powagą pokręcił głową. Moje pszczółki nigdy mnie nie urządliły. One mają do mnie zaufanie. Ja z nimi rozmawiam. Ja w zimie daję im wodę z cukrem. A czy mnie pogryzą? Tylko jeśli je pan przestraszy. Albo zrobi im pan coś złego. Albo będzie pan miał na głowie wełnianą czapkę. One nie lubią wełny. Sam nie wiem dlaczego. Pszczoły nigdy mnie nie gryzą. Kiedyś zobaczyłem rój dzikich pszczół na starym drzewie. Wszedłem tam, żeby obejrzeć. Pszczoły otoczyły mnie ze wszystkich stron. Chyba mnie polubiły. Wchodziły mi na twarz, do uszu i na szyję. To było dziwne uczucie. Na pewno, stwierdził z powagą Qwilleran. Poszedłem do domu. Przyniosłem pod drzewo pusty ul i umieściłem w nim cały rój pszczół. Myślę, że były zadowolone. Cieszyły się, że dostały dobre mieszkanie. Pszczoły są mądre. Jeśli są jabłonie i grusze, one wybierają jabłonie. Tam jest więcej cukru. Staruszek nie lubi miodu, lubi biały cukier. Widziałem kiedyś, jak łyżką zjadł całą zawartość cukiernicy. Aż mi niedobrze się zrobiło. Czy pan też czuje mdłości na taki widok?
Stopniowo po wielu dygresjach została nagrana cała taśma. Ul działa jak mała fabryka miodu. Każda pszczoła ma tam jakieś zajęcie. Robotnice budują plastry miodu. Królowa znosi jajeczka. Na polach robotnice zbierają nektar i pyłek z kwiatów. Potem niosą swój łup do ula i przerabiają go na miód. Strażnicy strzegą ula przed rabusiami. Trutnie nie robią miodu. Zajmują się wyłącznie królową. Jeżeli w ulu jest za dużo pszczół, trutnie są z niego wyrzucane i muszą zginąć. W jaki sposób pszczoły przynoszą nektar do ula? Zapytał Qwilleran. Mają go w swoich brzuchach. Ziarnka pyłku niosą w małych koszyczkach na nogach. Czy aby to wszystko prawda? Zapytał sceptycznie Qwilleran. Jak Bozię kocham, oświadczył uroczyście wielkolud. Chce pan obejrzeć ule? Tylko pod warunkiem, że pożyczy mi pan swój kapelusz pszczelarski z siatką. Mogą przecież pomyśleć, że moje wąsy są z wełny. Jeżeli robotnica użądli, umiera. To mnie nie całkiem uspokaja. Proszę o kapelusz z siatką i jakieś rękawice. Powędrowali wydeptaną ścieżką w kierunku rzeki. Dokoła panowała cisza. Słychać było tylko szum bystrego nurtu wody i porykiwania krów. Nad rzeką zobaczyli starą chatę z rozwalającym się kominem. Obok, na drewnianym pomoście, przy drzwiach wejściowych umieszczono ręczną pompę. W pobliżu na polu stała wyglądająca na opuszczoną przybudówka. Moja rodzina miała 6 takich chat. Wynajmowaliśmy je okolicznym rybakom. 2 chałupy się spaliły. 3 zniszczył sztorm, a ja używam tej, właśnie tutaj. W ścianach mieszkało mnóstwo dzikich pszczół. Trzeba je było stamtąd wykurzyć. Musiałam też zdjąć deski z wierzchu. W środku znalazłem mnóstwo miodu. Kiedy zbliżali się do chaty, uwagę Qwillerana zwróciło ciche bzyczenie. Włożył rękawice i kapelusz z siatką. Na południe od budynku, w nasłonecznionym i chronionym przed północnym wiatrem miejscu, stały rzędem drewniane skrzynie na drewnianych podstawkach. Nie wyglądały tak malowniczo jak ule z daszkiem, te starego typu, które często namalowane są na etykietkach przyklejanych do słoików z miodem. Qwilleran dowiedział się później, że takie drewniane skrzynie to ule Langstrotha, które zostały zaprojektowane w roku 1851. Wszystko tu robią pszczoły, powiedział Ambrey. Ja tylko zabieram ramki z plastrami do szopy. Zdejmuję i odwirowuję miód, a potem wlewam go do słoików. Takie ramki potrafią sporo ważyć. Wygląda mi to wszystko na dość kłopotliwe i brudne zajęcie, oświadczył Qwilleran. Raz zdarzył mi się głupi wypadek. Nie umieściłem słoika tam, gdzie należy i miód rozlał się po całej podłodze. Zajęte swoją pracą pszczoły nie zwracały uwagi na dziennikarza, który ze swej strony starał się mówić cicho i nie wykonywać żadnych gwałtownych ruchów. A co pszczoły robią w zimie? Zapytał. Tłoczą się koło siebie w ulach i starają ogrzać jedna od drugiej. Owijam ule słomą i czym popadnie. Chodzi o to, żeby pszczoły mogły wyfruwać z ula, kiedy przyjdzie im na to ochota. Ale myszy nie mogą wejść do środka. A co się dzieje, gdy spadnie śnieg?
Pszczołom nie szkodzi śnieg wokół ula, ale lód to gorsza sprawa. Pewnego razu cała kolonia zginęła mi pod lodem. Wszystko to brzmi niezwykle interesująco, jeśli jest prawdziwe, pomyślał Qwilleran. Ale oczywiście mógł porównać przekazane mu informacje z opisem hodowli pszczół zamieszczonym w książce, którą znalazł w zbiorach miejskiej biblioteki. A teraz chętnie bym zobaczył zegar z kukułką, oświadczył na koniec dziennikarz. Prawdę powiedziawszy, to interesowało go wszystko wewnątrz rezydencji. Rzeźbione elementy stolarki, żyrandole z rogów jelenich, witraże. Ale niewiele miał do oglądania. Ambrę wyjaśnił, że staruszek sprzedał już prawie całe wyposażenie domu. Tylko jeden pokój robił wrażenie zamieszkałego. Stał tam telewizor, a przed nim dwa tapicerowane fotele, bogato rzeźbione, olbrzymia szafa i szafka z oszklonymi drzwiami, przeznaczona do przechowywania broni. Na ścianie poruszało się rytmicznie wahadło starego rzeźbionego zegara. Kto tu poluje? Zapytał Qwilleran. Starszy pan poluje na króliki, a potem przyrządza z nich mięsa potrawkę. Strzela też do wron. Ja dawniej sporo polowałem z braćmi. Byłem dobrym strzelcem. Zamyślił się, ale już nie chcę strzelać. Zegar wybił kolejną godzinę. Kuku, kuku, kuku. Wreszcie Qwilleran oświadczył, że musi już iść. Zapłacił za miód. Przepełniało go uczucie wielkiego szacunku dla tej gęstej cieczy o barwie bursztynu. Zastanawiał się, ilu brzuszków pełnych nektaru trzeba było, by wyprodukować pół kilograma miodu. Ustawił świeżo nabyte słoiki w bezpiecznym miejscu w samochodzie, tak żeby nie mogły się przechylać, a ich zawartość nie wylała się. Potem pojechał do sklepu pani Tuttle, żeby kupić świeże jedzenie dla syjamskich kotów i coś mrożonego dla siebie. Po drodze rozmyślał o pracowitych robotnicach i bezrobotnych trutniach. O sposobach, które wymyśliła natura, by przemieniać kwiaty w pożywny pokarm przygotowywany bez użycia środków chemicznych czy konserwantów. Myślał również o łagodnym młodym człowieku, który tak lubił rozmawiać ze swoimi pszczołami, a nie powiedział ani słowa na temat wybuchu bomby w hotelu. Pominął milczeniem wydarzenie, które było na ustach wszystkich okolicznych mieszkańców. Kiedy Qwilleran dotarł do sklepu, otworzył drzwi samochodu i w tym momencie usłyszał ohydny dźwięk szkła, które pęka po uderzeniu o betonowy chodnik i tworzy kałużę bursztynowego, lepkiego płynu. Spojrzał w dół, żeby ocenić rozmiar szkody, potem w górę ku niebu i na koniec policzył do 10.